Szli razem, jakby się już od dawna znali. Wieczór zapadał. Wejdźmy tu, o, do tej kawiarni, duża, wysoka, ciemna i chłodna. Olbrzymia sala była teraz prawie pusta. W głębi jej rozkoszny chłód, jakby w piwnicy. Widzi pani? Tu dobrze. Kazał podać lodów. Gdzieżbym ja pomyślała jeszcze przed paru godzinami, że będę niezadługo siedziała w towarzystwie pana. A przyznaję szczerze, żem dawno już pragnęła pana poznać. Dobrze wychowana kobieta nie powinna się z tym zdradzać, ale ja na szczęście nie potrzebuję na nic zważać. Sąd ludzi o mnie jest mi obojętnym. Jestem panią siebie. Mogę sobą rozporządzać w każdej chwili, jak mi się podoba i mówić wszystko, co mi na myśl przyjdzie. Więc co? Powiedziałem już panu, że istotnie bardzo pragnęła pana poznać, tak z nim razem siedzieć, gadać, trochę podstępnie wysądować, wkraść się na chwilę pod to ogromne czolo, rozejrzeć się, co się też tam dzieje. Raz po raz porządnie zadrapnąć, to już musi pan wybaczyć. Ale gdym się dotknęła ręki pańskiej, zapragnęłam całe ciało zagarnąć, a gdym jej już w palcach uczula, musiałam drapać, to moje zboczenie. Niedawno widziałam w jakiejś nocnej kawiarni młodego człowieka, który się przysiadł do bardzo przystojnej dziewczyny, od takiej, którą porządne, to słowo wymówiła z nieskończoną pogardą, porządne towarzystwo pogardza. Nic od niej nie chciał, prosił ją tylko, by pozwoliła się szczypać. Za każde uszczypnięcie płacił 3 ruble. W przeciągu godziny zarobiła biedna ofiara coś 50 rubli. Z dumą pokazywała sine ramiona. Tak uczciwie nigdy jeszcze nie zarobiła. A gdzie to było? W kawiarni Koka. Spojrzał na nią zdumiony. Jak to? Zaśmiała się na cały głos. Słyszałam, że pan jest bohaterem najwięcej rozpustnej boemy, a zdziwienie pańskie mogłoby przynieść zaszczyt nawet mniej cnotliwemu obywatelowi. No uspokój się pan, nie należę do półświatka, który się tam zbiera, ale lubię na to wszystko popatrzeć, z bliska się przyjrzeć. Czemuż by nie? Nie potrzebuję siebie na tym targowisku sprzedawać, więc tym większą, bo bezinteresowną przyjemność mi sprawia to gapienie się. Cóż u diabła, kto ona właściwie jest? Bielecki zachodził w głowę, do jakiej szufladki swego mózgu ją wsadzić. Pan mi się tak bacznie przypatruje, bo pan nie wie, pod jakim numerem mnie ulokować. Zaraz panu służę moimi personaliami. Lat 24, zajęcie model, bardzo nawet poszukiwany. Model bezwzględny dla bogatych malarzy, którzy muszą grubo płacić, a bezinteresowny dla takich jak Borsuk. Ale dotychczas jego jednego tylko znalazłam, który był wart, by mu darmo pozować. Ale już teraz do niego nie pójdę. Widziałam dziś, że mnie nienawidzi.
Może panią kocha? On? <laughs> Roześmiała się. Pan go widocznie wcale nie zna. On kocha płótno i farby, to fanatyk sztuki. A dla tych kobieta nie istnieje. Jak będę miała czas, to wtedy pomyślę, dlaczego mnie dziś świadomie nienawidził, a nieświadomie z nienawiścią malował. Pani z domu uciekła? A oczywiście, ale z domu opiekuna, tylko taki sobie poczciwy bałwan. Chciał ze mnie, po wczesnej śmierci rodziców, zrobić porządną, rozumie pan, porządną kobietę zrobić. Ech, co to była za zacna dusza, ach, jak on nudził i groził, i skomlał i blagal. Znudziło mnie to wszystko, kopnęłam to i teraz mi dobrze. <laughs> Haha, jeszcze ostatnią ciekawość pana zaspokoję. Dlaczego pana chciałam poznać? Od pierwszej chwili silnie mnie pan zaintrygował, tak jak pani mnie. Prawdopodobnie, bo już pan miał chyba dosyć czasu się polapać, żeśmy bardzo i blisko spokrewnieni, prawda? Tośmy sobie u borsuka oczyma powiedzieli. Pan jest pierwszym samcem. Bielecki roześmiał się na cały głos i ona się cynicznie roześmiała. Niech pan zważy, że powiedziałam to w jak najlepszym znaczeniu. Dla mężczyzny jest to niezmiernie ważną rzeczą, czy jest samcem lub nie. To stanowi większą część jego rozkoszy życiowych lub też ciężkich tragedii. Otóż pan był i jest pierwszym samcem, który zrobił na mnie wrażenie. Pan ma rodzaj tej najgorszej, najniebezpieczniejszej przystojności, beauté du diable, ruchy tygrysie, opanowane, prawda, ale niech Bóg broni, gdyby się w skoku naprężyli. Przytem czuję, patrząc na pana przez skórę, że gdybym panu zawadzała, to ani chwili namysłu, a łono Abrahama pewne. Skończyła już pani? Zaśmiał się Bielecki. Już dawno tak się nie bawił. Ale ja się pana nie boję. Szukałam pana, nawet nie boję się tego, że z czasem mogłabym zostać pana kochanką. Powiedziała to z cyniczną brawurą. Widzi pan, teraz podoba mi się wyraz twarzy pańskiej. Zupełnie spokojnie rozważa pan tę przyszłość. Bez chełpliwości, bez smarkaczowskiej dumy, żeś pan na mnie zrobił wrażenie. Pan mnie pożąda od pierwszej chwili, prawda? Oczywiście. I to właśnie uczciwie ze strony pana, żeś tego nie maskował, nie klamal, nie tumanil. Mówiono mi, że pan jest takim, wybacz pan imienną nazwę, Don Juanem. Tak jest, kochana pani. Miałem w tej chwili ochotę wyciągnąć moją rękę ku pani, ale nie chciałbym, byś pani swój poprzedni eksperyment na moim ramieniu powtórzyła. A bylabym to bezwarunkowo zrobiła, gdybym miała siły po temu, to bym najchętniej zwabila pana do mego mieszkania. To pani ma mieszkanie? Mam, dwa pokoiki na strychu, strasznie tam gorąco. Skrępowałabym pana powrozami, żebyś się ruszać nie mógł, oczywiście nagiego, no. Bawi to pana?
Niezmiernie. Tylko byłaby mi przykra moja nagość. Don Juanowie są bardzo wstydliwi. Wiem, wiem i właśnie dlatego. Potem siadłabym obok pana i zaczęłabym orać. Tak, orać ciało tymi oto paznokciami, a strasznie są ostre. Nie zgorszy pomysł, trochę literacki. <laughs> Coś przypomina histeryczne podrygi pani Raszyld. Owszem, owszem, mniejsza o to. Tylko niech pan sobie wystawi, że pan nawet by drgnąć nie mógł. A ja tak zbożnie, spokojnie i z taką głęboką powagą zapuszczam ostry plug moich palców w skórę pańską i uprawiam pracowicie ten kawałek żyjącej gleby, począwszy od szyi po całej piersi. Nie głębiej? Parsknął Bielecki cynicznie, ale z niesmakiem. Nie, na razie ten kawałek starczyłby zupełnie. I co wtedy? Spojrzała na niego z jakimś ciemnym uśmiechem. Co wtedy? Powiedziałabym ci, przestanę cię torturować, ale powiedz mi, czy jesteś winien śmierci Górskiego? Padło to tak niespodzianie, że przez jeden błysk sekundy Bielecki drżał, ale w tej samej chwili opanował się. Jaki Górski? Co za Górski? <laughs> No ten, który się otruł. I on się roześmiał serdecznie. Prawda, znałem jakiegoś suchotnika górskiego, który się podobno otruł. I co? Tak mi się to podobało, żeś ty go do tego zmusił. Kto ci to powiedział? Poglaskała go po ręku. Dziękuję ci, żeś mi powiedział ty. Mówmy sobie ty, to niezmiernie upraszcza rozmowę. Miałbym ochotę cię w rękę pocalować, ale boję się twoich paznokci. No ale powiedz mi, kto ci powiedział, że ja coś miałem z Górskim wspólnego? Kto mi powiedział? Ależ o tym nikt mi nie powiedział. Ja sama to ci mówię. Twoja towarzyszka, jak ty ją nazywasz? A, Lusia, Lusia, ładne imię. Bielecki patrzył na nią z bezwiednym lękiem. Ta twoja Lusia zbyt się afiszowała rozpaczą po zmarłym. Ssala absynt przez długą słomkę i przypatrywała mu się bacznie. Poza zimną, obojętną, nic nieznaczącym uśmiechem wykrzywioną twarzą Bieleckiego wyczuwała nerwowe, niespokojne drżenie. Mnie się nie lękaj, szepnęła drwiąco. W tej samej chwili wybuchnął tak głośnym, wesołym śmiechem, że szczerość tego śmiechu z tropu ją zbiła. Teraz rzeczywiście podajmy sobie ręce, ale już bez drapania. Do wspólnej pracy dajmy sobie rękę. To z Górskim kapitalne. Wiesz co? Doskonały temat do powieści albo do dramatu. Przyjaciel, który przyjaciela hipnotyzuje w śmierć. Doskonale. Nachylił się ku niej słodko uśmiechnięty. A wiesz, słyszałaś może o tym, że przed paru laty kobietę zabiłem? Taką, co to się, wiesz, do mnie przyczepiła, a której innym sposobem pozbyć się nie mogłem?
Spojrzała na niego przenikliwie. Tak, o tym słyszałam. Nawet jestem pewna, żeś to zrobił. Skłonił się głęboko. Wybacz. Oczekuje cię ciężkie rozczarowanie. Ani mi przez głowę nie przeszło jej zabijać. Ja całkiem do tego niezdolny, parsknęła śmiechem. I on się śmiał. Aż mnie wstyd, że muszę się przyznać do tego marnego tchórzostwa, a raczej tej przykrej szczerości, że całkiem nie byłbym zdolny do czegoś podobnego. Kobieta, o której mówisz, umarła jak najprzykładniej, według świadectwa lekarzy, na zapalenie ślepej kiszki.